Dzień dobry, dzień dobry. W dzisiejszym odcinku będzie propozycja wartości, czyli dlaczego konkurencja ma Twoich klientów i dlaczego klienci nie reagują na Twoje oferty handlowe. Przecież one są takie zajebiste i Ty to tak ładnie reklamujesz, a oni nie reagują, olewają Cię. Wczoraj zrobiliśmy sobie awatara klienta. Dzisiaj będziemy łączyć naszego idealnego klienta z naszym, naszą ofertą. Będziemy budować naszą ofertę. Pokażę Wam, jakie cechy powinna mieć, by dotrzeć do Twojego klienta, by był troszeczkę lepszy od konkurencji, bo konkurencja na pewno tego nie robi. Mm, więc tak, jeśli masz ofertę handlową, tak, no to musisz mieć świadomość, że musisz mieć ich kilka i musi ona być sprecyzowana do Twojej grupy odbiorczej. Jeśli wczoraj zrobiłeś jakby takie zadanie domowe, tak, i określiłeś tego swojego idealnego klienta, posegmentowałeś to, jeśli chodzi o myjnie i studia autodetailingowe, przykładowo ja y, segmentuję to na klientów indywidualnych, klientów masowych, czyli mm, komisje samochodowe, salony samochodowe i wypożyczalnie samochodów oraz klienci niszowi, czyli jest ich mało, ale nie, za, nie zaliczają się do grup ani jednej, ani drugiej. Więc dlaczego się w ogóle robi takie, mm, takie propozycje wartości i dlaczego się tak to określa? Przede wszystkim musisz zebrać jakby z jednej grupy odbiorczej wszystkie problemy swoich klientów, tak? No bo każdy jakby sprzedając swoją usługę, tak? Musisz przedstawić, jaki problem rozwiązujesz, jaki jakby mm, zapotrzebowanie, tak? Czyli jakie zapotrzebowanie im dostarczasz lub czy oni mogą na tym zarobić. W przypadku zarobku to jest tylko i wyłącznie w segmencie klientów masowych. Przejdziemy dalej. Przykładowo, gdy masz zwykłą ofertę, tak? I jest ona dla wszystkich, to jest dla nikogo. Bo nikt jakby nie weźmie sobie tego do serca, tak? Nie weźmie, nie będzie rozwiązywać żadnych problemów. Przykładowo masz ofertę handlową, masz mycie detailingowe, tak? Tam korekty lakierów, woskowanie, czy masz myjnię samochodową, czy masz studia autodetailingowe, nieważne. No to masz jedną ofertę, tak, na stronie i co? No i nic. I jak to zrobić, by ten klient jednak przyjechał do Ciebie, tak, na te, na te wszystkie oferty, by ktoś reagował w ogóle na, na tą Twoją ofertę. Więc jeśli masz to posegregowane, tak, seg- segmentami, czyli klient indywidualny, klient yy, masowy i klient niszowy. Przykładowo masz, masz dla klientów indywidualnych mycie detailingowe na miejscu, tak, no to po pierwsze musisz mieć znowu ten segment klientów podzielić na trzy, na, na tych, co mają kasę, na tych, co nie mają i na tych, co przykładowo przyjeżdżają non-stop. No bo możesz im wykupić, dać y, możliwość wykupienia abonamentu, płacą raz i przyjeżdżają, tak, bez kolejki na przykład. Też to jest jakieś rozwiązanie. O tym też będziemy mówić, ale później.
Mm, przykładowo, masz mycie detailingowe, tak? Jak zrobić, by te mycie detailingowe przyciągnąć klientów na te mycie detailingowe, tego indywidu- indywidualnego klienta, tak? No bo głównie go chcemy jakby przyciągnąć. Więc musisz się najpierw zastanowić, co rozwiązuje twój, ten twój produkt czy usługa, jakie rozwiązuje problemy tej grupy odbiorczej. Czyli przykładowo, mm, mycie detailingowe, tak? Obojętnie jakie mycie, nie ma znaczenia. Przykładowo, gdy przyjedziesz do nas na mycie, tak? Jakie rozwiązuje problemy na początku? Przede wszystkim nie porysujesz, gdy przyjedziesz do mnie, nie porysujesz samochodu, tak? Bezinwazyjne mycie. Przykładowo, mm, zanieczyszczenia ci ściągnie ze samochodu, tak? Czyli na przykład drogowe zanieczyszczenia. O. Yy, może być przykładowo, że w przypadku mycia detailingowego, tak? Ultrapedantycznie wyczyszczenie samochodu w każdym zakamarku po prostu, tak? Więc jeśli to są jakby ta propozycja wartości, to jest ta wartość, bo klient, jeśli mu powiesz mycie detailingowe, dla niego to nie ma żadnej wartości, ale gdy powiesz mu, tak, i wytłumaczysz, co on z tego będzie miał, tak? On ma problem, że ma brudny samochód, a ty masz rozwiązanie, że masz ultrapedantyczne mycie. On ma problem przykładowo lub jakieś tam <laughs> rozterkę, że ma jakieś zanieczyszczenia na samochodzie, tak, yy, drogowe i ty możesz mu je to rozwiązać. Więc gdy ty znasz te problemy, to możesz mm, jakby przekaz marketingowy, czy sprzedażowy, czy ofertę handlową określić tylko dla tej grupy, którzy szukają rozwiązania na te problemy. Rozumiemy? Więc musisz sprecyzować do każdej grupy odbiorczej taki, mm, taki segment, tak? Taki ofertę handlową lub przekaz. Yy, jeśli masz jedną taką ofertę, tak? No to jest źle, no bo trafiasz tylko do jednej grupy odbiorczej. Jeśli na przykład zrobiłeś to, co ja teraz powiedziałem, tak? Że yy, nasze mycie detailingowe czyści ładnie i pielęgnuje samochód, tak? Czyści z wszystkich zanieczyszczeń drogowych na przykład, nie? No to trafiasz do jednej grupy odbiorczej. A żeby utrzymać firmę, no to niestety musisz mieć wiele grup odbiorczych. Przykładowo, mamy później grupę odbiorczą masowych, czyli mm, salony samochodowe, tak, i wypożyczalnie samochodów przykładowo. No to oni jakby nie skorzystają z tej oferty dla klientów indywidualnych. Rozumiemy? No bo oni mają inne problemy. Ten znów segment klientów bardziej opiera się o to, żeby zarobić, tak? Bo oni by chcieli, przykładowo, oni to są masowi, czyli jeden klient ma wielu klientów. No to on by chciał coś mieć z tego, tak? Tutaj już chodzi o zarobek. I znów musisz jakby wziąć to, tak? I stworzyć ofertę tylko dla nich lub przekaz, mm, przekaz marketingowy.
Czyli przykładowo, jeśli ta, ten segment klientów, ten masowy, chce zarobku, no to musisz im przedstawić tak ofertę, że oni będą przykładowo, tak na moim przykładzie teraz dam, bo tak wymyślanie nie ma sensu. Ja świadczę usługi salonom samochodowym. Przyjeżdżam i robię im mm, powłoki ceramiczne na nowych samochodach. Oni sprzedają moją usługę, tak? Jakby. Ja to robię im na miejscu. I dlaczego współpracujemy w ogóle razem? O tym będziemy mówić na, na kursie marketingu i sprzedaży usług detailingowych. Będzie po całym tym procesie, który przejdziemy teraz tych filmików, tak? Będzie ich przykładowo czternaście, później będzie zapisy na, na, na taki kurs marketingu i sprzedaży usług detailingowych. Stricte tylko auto detailingowe będziemy robić, jak pozyskać klienta z każdego z segmentów, ale nie o tym teraz. Więc przykładowo ja mam segment klientów masowych, świadczę usługi dla salonów samochodowych. No to ich nie interesuje to, że on będzie czysty mieć samochód i tak dalej. To, co zachwyci jakby tego, ten haczyk, tak, tego klienta indywidualnego. On bardziej patrzy na zarobek, więc ja musiałem przyjść z ofertą specjalnie dla niego, tak, sprecyzowaną, że gdy zrobimy tyle i tyle samochodów, on tyle i tyle na tym zarobi. No bo wiadomo, on musiał coś z tego mieć, tak. Później przedstawiłem mu, że jest to kompleksowe. On nie musi nic zrobić, jak po prostu telefon, że jest klient, ja przyjeżdżam i wszystko robię od A do Z. Rozumiemy? To znów to jest wygoda dla niego. Musisz wiedzieć, co, co twój klient oczekuje i później sprecyzować swój, swój przekaz marketingowy lub ofertę handlową. Fajne, co? I jeśli masz tylko jedną ofertę, no to niestety nie trafisz do wszystkich, nie ma szans. A oni jakby, czyli właściciele tych firm, nie, od, nie odezwią się do ciebie i powiedzą, wiesz co, zrób mi ofertę. No bo oni to mają gdzieś, mają inne rozterki w głowie, nie? Więc, więc mogą cię troszeczkę olać. Najważniejsze, tak? Najważniejsze takie pytania całego, całego tego materiału. Co klient każdego segmentu, tak? Czyli z każdego segmentu, tak? Co oczekuje, tak? Od, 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 mm, od oferty. Co on z tego będzie miał, że skorzysta z Twoich usług, tak? Jakiego rodzaju problemy rozwiązujesz? Tych klientów znowu, z każdego z segmentów osobno. Więc musisz sobie to powypisywać i później łatwiej się robi jakby wszystkie oferty handlowe. Przykładowo ja wystawiam post, tak, który jest, jest sprecyzowany tylko i wyłącznie dla moich klientów i to trafia w klientów, tak? Ściąga mi z rynku klientów, którzy są tym zainteresowani faktycznie.
Bo doprecyzowuje jakby, rozwiązuje to ich wszystkich pro-, te problemy, tej grupy, no bo nie rozwiążesz problemów wszystkich twoich klientów jednym <laughs> postem szczególnie, tak? No nie ma szans. Tak, jaki zbiór produktów i usług każdemu z tych segmentów klientów oferujesz? Musisz sobie ułożyć, tak? Jeśli chodzi o produkty. Przykładowo, tak to wczoraj mówiłem na, na materiale, ale dzisiaj się powtórzę, bo dotyczy to też tego. Mam sklep internetowy, w którym sprzedaję kosmetyki do autodetailingu i pielęgnacji samochodów, tak? Jest to skierowane głównie dla y, studiów detailingowych oraz dla detailerów, tak? Ale chciał, chciałem trafić do klientów indywidualnych, no ale ja mam wysokiej klasy jakby mm, produkty, tak? Są to produkty profesjonalne, nie są takie produkty, które kupisz tam w Carrefourze czy gdzieś tam, nie? Tylko bardziej profesjonalne. I maszyny i wszystko. Więc chciałem trafić do klientów indywidualnych. No ale jak? Przecież gdybym, gdybym zrobił ofertę, tak, handlową, czyli mam sklep internetowy, tak, z kosmetykami do autodetailingu, no to odezwią się ludzie, którzy interesują się autodetailingiem. Ale ja chciałem trafić do człowieka, który myje sobie samochód, tak, przed domem lub gdzieś tam na myjni i chciałby troszeczkę się pobawić w pielęgnacji, żeby ta jego fura fajnie wyglądała. Więc dla takich opisałem sobie tego, zrobiłem awatara klienta, jakie on ma problemy, tak. On raczej nie wie, jakich kosmetyków użyć, to był ten problem, więc ja ułożyłem to za niego i zrobiłem pakiet, tak, produktów i usług, które rozwiązują jego problemy. Co się okazało, że teraz już mam klientów <laughs> indywidualnych, tak, no bo stworzyłem e-booka, który pokazuje, tak, jak umyć ładnie samochód bezinwazyjnie i profesjonalnie, jak to robią studia autodetailingowe, tak, jakich produktów użyją i jaki, jak to, jak to wygląda całe te mycie wieloetapowe, tak. No i pakiet produktów, tak. Nauczyłem go tym produktem, tak. Nauczyłem go, dałem mu produkty, dałem mu możliwości, żeby, żeby sobie to zrobił sam, tak. I on jest zadowolony, ja jestem zadowolony, bo ja rozwiązałem jego problemy. Rozumiemy? I tak powinieneś budować swoje oferty. Co tu jeszcze dla Was mam? Bo tu mam takie małe notatki. Czym się powinieneś wyróżnić w takich, no bo oferta handlowa, wiadomo, to nie jest nowość, tak? To jest poziom low w ogóle, tak? Żeby wyjść w ogóle z ziemi, to, to powinieneś w ogóle wiedzieć. To jest taki minimum. Jeśli tego nie masz, no to powinieneś od tego <laughs> zacząć, wiadomo. Ale gdy już masz takie oferty, tak? I, i jakby budujesz to według swoich segmentów klientów, no to co zrobić, żeby wyróżnić się jeszcze bardziej, żeby jakby na czym jeszcze opierać ta, tą swoją budowę tego, tej oferty handlowej czy przekazu. Przede wszystkim, jeśli chodzi o rynek masowy, tak, czyli tych klientów, którzy mają wielu klientów, salony samochodowe i tak dalej, to Oni, co oni oczekują? Oni oczekują obniżenia kosztów, czyli możesz dla nich zrobić jakieś usługi, przepraszam, jakieś usługi możesz dla nich zrobić, które obniżą koszty mm, ich działalności. Tak, oni tego oczekują, żeby mieć mniejsze koszty, żeby lub mieć zarobek, tak? To jest drugie. Obniżyć koszty, mieć zarobek. Obniżyć ryzyko. To przykładowo może być przy myciu detailingowym, myciu na zwykłej myjni. Możesz oprzeć to o to, że zmniejszysz ryzyko klienta, czyli klient nie porysuje sobie auta sam, tak, czy na myjni automatycznej, przyjedź do nas, my zrobimy to bezinwazyjnie, czyli zrobisz, jakby obniżysz ryzyko, że on sobie narobi kłopotów, tak? Później wygoda, czyli promocje typu door to door, tak, czyli mm, zadzwoń, tak, my przyjedziemy po twój samochód, tak, zrobimy usługę i przywieziemy ją do domu, tak, wygoda, to też jest do, e, do klientów masowych przykładowo, no bo wygodą też jest do niego to, że on nie musi sam tego robić, on nie musi szkolić pracowników i tak dalej, a może zwiększyć swoją usługę w firmie, tak, czyli na przykład ja robię powłoki ceramiczne u kogoś w salonie, tak, i on może do swojej oferty dorzucić to, no wiadomo, że to dorzuca, tak, ale on nie pisze, że ja to robię, tylko to pisze, że to robi ten salon, nie? A ja jestem tylko podwykonawcą. Więc, więc to jest też dla niego wygoda, że on nie musi się tym martwić. On ma usługę i po prostu nie trzyma rąk daleko od siebie, i, a ma zarobek z tego, nie? Marka, tak, czyli to, co teraz <laughs> powiedziałem, czyli zwiększenie marki i firmy usług innej firmy, tak, waszą usługą. E, skuteczność, no to wiadomo, tak, wyniki. E, rozwiązanie problemów, no to bardziej e, pod indywidualnych klientów, tak, czyli rozwiązujesz problemy, to co mówiliśmy przed chwilą. Mm, I zaspokojenie potrzeb, no bo nie zawsze jest to problem. Może to być zaspokajanie potrzeb, czyli mm, umycie samochodu kompleksowo, tak? No to ja sobie sam umyję samochód, ale chciałbym to zrobić kompleksowo, nie mam czasu, tak i tak dalej. Więc można to połączyć fajnie. I jakby zaspokajasz potrzeby swoich klientów. Więc tak trzeba jakby budować te swoje e, oferty handlowe. Jeśli to już masz i to już wiesz, w następnym odcinku będzie, chwileczkę sobie to zobaczę, kanały dystrybucji, czyli jak do tych segmentów klientów, jak już mamy ułożone, tak, mamy już, yy, wiemy, kim jest nasz klient, wiemy, jaką ofertę zrobić, mamy te oferty już zrobione pod dany segment klientów, które trafiają prosto w tego klienta. No to teraz trzeba by poszukać kanałów, tak, dystrybucji, gdzie będziemy ich szukać, jak szukać i, i jak będziemy dostarczać tą naszą wartość. To będzie w następnym odcinku. Następny odcinek już będzie jutro. Jeśli spodobał Ci się ten materiał, daj lajka, udostępnij, niech więcej osób to widzi, bo im więcej będzie Was, tym więcej będzie materiałów. Na razie, do zobaczenia, cześć.